Nie używała. To nie znaczy, że ci żołnierze tutaj świetnie władają językiem niemieckim. To nie znaczy, że oni władają nim jakkolwiek, ale komendy po niemiecku wydawane były sprawnie, zwięźle, no i międzynarodowo. Niemiecki dla tej części Europy to trochę tak jak w starożytności łacina albo dzisiaj język angielski. Można było się całkiem nieźle dogadać, szczególnie na polu bitwy. Celeriusz, rekrutujesz? Natomiast to wcale nie znaczy, że kapitan takiego wojska oraz ci żołnierze musieli służyć pod stroną niemiecką. Jak najbardziej, między innymi w bitwie pod Grunwaldem również występowały wojska piesze, które podczas całej bitwy raczej zostały przy taborach. Natomiast to, że używali komendy niemieckiej, nie przeszkadzało im być poddanymi króla polskiego. Troszeczkę o historii takich wojsk opowie wam teraz y, nasz y, oficer, jak to od starożytności w zasadzie do tej piechoty późnośredniowiecznej wszystko wyglądało.
Dziękuję, postaram się pana nie zawieść, panie kapitanie. E, mili państwo, trzeba zacząć od tego, że legiony rzymskie opierały się na piechocie. Ciężko zbrojnej i doskonale zdyscyplinowanej, świetnie wyposażonej piechocie. Pod Adrianopolem w czwartym wieku naszej ery gocka konnica zrobiła tym legionom, e, jakby to powiedzieć, jesień średniowiecza. E, I od, tego, od tego momentu właściwie liczy się panowanie kawalerii na polach bitew. E, tak jak mówił przed chwileczką kapitan, impet rozpędzonego konia z opancerzonym jeźdźcem jest niemalże nie do powstrzymania dla pojedynczego piechura. Dlatego piechota musiała kombinować. Najpierw zaczęliśmy, znaczy my jako piechurzy zaczęliśmy gromadzić się w większe kupy, bo wiadomo, kupy nikt nie ruszy. Następnie któryś z mądrzejszych piechurów wpadł na pomysł, aby wyposażyć się w broń drzewcową. Na początku były to takie przedmioty codziennego użytku: motyki, e, widły, cepy. Są tu jakieś cepy?
I mury Jeruzalem trzeba będzie No chociażby
No właśnie. Mówi się dużo o tym, że kawalerii na średniowiecznym polu walki
dominację zakończył
długi angielski łuk. To jest nie do końca prawda, bo ani pod Morgarten Szwajcarzy, ani pod Courtrai farbiarze,
walońscy ani nawet Szkoci pod, pod Bannockburn, żadna, żadna z tych armii nie miała na składzie łuczników.
Co zatem zadecydowało o tym, że ciężko zbrojny, opancerzony jeździec razem ze swoimi kumplami przestał być zagrożeniem i władcą pola bitwy?
Oczywiście,
pieniądze. Ale oprócz tego panowanie rycerstwa zakończyła doskonale Zmotywowana, dobrze wyposażona, no nie aż tak dobrze jak, jak, jak tutaj widać, oraz bardzo dobrze wyszkolona piechota. Tak jak mówił kapitan, e, cały oddział musiał działać jak jeden organizm, złożony z wielu bakteryjek. E, może teraz przejdziemy do, do opisu, opisu poszczególnych wojaków.
Taki najbardziej szeregowy żołnierz w zasadzie dostawał przy odrobinie szczęścia z arsenału hełm, y, jakiś oręż do ręki. Najczęściej była to broń drzewcowa, y, raczej włócznia, wykonana po prostu z długiego kawałka drewna, nie byle jakiego wysezonowanego jesionowego, zakończona niewielkim stalowym grotem, y, który to świetnie sprawdzał się przy pchnięciach, nawet w opancerzonych y, żołnierzy. Hełm najczęściej typu kapalin, najprostszy do wykonania w zasadzie i jednocześnie bardzo dobrze chroniący. Tutaj akurat żołnierz na sobie ma już nie tylko tunikę, nie tylko strój cywilny, ale również pewien rodzaj pikowanego kaftana, to znaczy taki ubiór bojowy wykonany z kilku, kilkunastu warstw lnu i wełny, który to amortyzował i chronił przed obcier obcierkami, przed słabszymi uderzeniami, także nie każde uderzenie kończyło się krwawą raną. Natomiast na taki akieton, na taką przeżywanicę można było dalej zakładać różne rodzaje uzbrojenia. Tak jak tutaj Marek, zaproszę Cię do przodu, uzbrojony na przykład w zbroję krytą. Są to płaty metalu przynitowane do y, tekstylnego nośnika. No i w zasadzie całość tego jest y, czymś, co chroni bebechy, to gdzie, na, gdzie ciosy najczęściej chronią się śmiecią. Chcesz spróbować? No to dawaj.
Uwaga, demonstruję. To jest tylko motyczka, ale i tak wytrzymał, nawet się nie skrzywił.
Zacisnąć zęby i do szeregu. Kolejnym rodzajem uzbrojenia, które, uzbrojenia ochronnego, które mogło wchodzić na asortyment piechoty, były kolczugi. Zaproszę Pawła. Paweł ma na sobie zbroję wykonaną z tysięcy małych ogniw. Mówi się na to zbroja łańcuchowa bądź też kolczuga. To w zasadzie taki długi łańcuch, ale przez splot nie dwa kółeczka w każde jedno, tylko przynajmniej cztery kółeczka w każde. Powstaje nam łańcuch nie tylko długi, ale też szeroki, czyli płaszczyzna, z której można niczym z materiału uszyć taką tunikę. Tunikę wykonaną z drutu, kolczugę. Każde z tych kółeczek, jeżeli przyjrzycie się Państwo bliżej, jest nie tylko połączone ze sobą, że stykają się te fragmenty metalu, ale także zanitowane. Także w przypadku pchnięcia w, takie, w taką zbroję, ta zbroja się nie rozpadnie i wytrzyma nawet mocne uderzenia. Zbroja nie chroni przed uderzeniem Ciężkim, na, ciężkim narzędziem, na przykład młotkiem. Ona jest elastyczna, tak jak Państwo mogą ją dotknąć, nacisnąć, to ta zbroja się wygina, więc jeżeli uderzymy ciężkim młotem, to połamiemy takiemu żołnierzowi żebra, y, uszkodzimy wnętrzności, natomiast nie uszkodzimy naskórka, atakując nawet bardzo ostrym mieczem. A w średniowieczu wszelkie złamania goni, go, goiły się. Lepiej albo gorzej, ale się goiły. Były poskładane albo i nie, ale nie były bezpośrednio śmiertelnym zagrożeniem. Natomiast przy ówczesnym stanie medycyny i higieny nawet drobne draśnięcie, które wdałoby się zakażenie, no mogło skończyć się bardzo ciężko. Tak naprawdę miało tutaj przyjechać pięćdziesięciu takich piechurów. Niestety część przy obcinaniu paznokci skaleczyła się w palce, wdało się zakażenie i jest nas tutaj tylko trzydziestu paru. Kolejnym rodzajem uzbrojenia, taki jaki można było założyć najczęściej na kolczugę, są już elementy płytowe, taki na przykład napierśnik jak mój, albo tak jak Krzysztofa. Krzysztof, proszę wyjść do przodu. Krzysztof oczywiście ma już rękawice, również wykonane z kolczugi. Jego hełm typu łebka przyozdobiony i ochroniony jest w części szyjnej również kolczugą, natomiast jego klatkę piersiową chroni też napierśnik. Z tyłu mógłby być jeszcze naplecznik, ale to robiłoby z niego naprawdę ciężkiego wojownika, który tak naprawdę na polu bitwy byłby coraz mniej mobilny, więc powinien jeździć konno. Takie uzbrojenie też nie było raczej tanie, więc jeżeli był już nadmiar tego uzbrojenia, to warto było zainwestować najpierw w konia, zrobić z takiego pana pełnoprawnego w zasadzie rycerza, ciężkie, ciężką jazdę, niż trzymać go jako taką biedną piechotę. Zapraszam do szeregu. Zaprezentujemy Państwu teraz to, jak taka, taki oddział piechoty poruszał się na polu bitwy. W tym momencie można było przesuwać się i jednocześnie atakować wroga. Halt!
No, jeżeli oddział liczył powyżej pięćdziesięciu, a nawet i stu ludzi, no to zdecydowanie można było się tego przestraszyć. Jeżeli tych szeregów nie były dwa, a więcej, to również sprawiało to wrażenie, no przede wszystkim takiej masy psychologicznej. Co prawda, jeżeli szarżował na to oddział na przykład trzystu konnych, no to może tych pierwszych dziesięciu zginęłoby, natomiast tych pozostałych dwustu dziewięćdziesięciu raczej by przejechało. Natomiast z tych chłopaków niestety mogłoby zostać niewiele. Dobra, jeszcze raz. Up!
Up!
Nach recht stehen!
Odwrócić się od złego, bo inaczej nic dobrego nie zdziałamy służąc słów.
Można obracać się niczym tabliczka czekolady. Każdy zna swoje miejsce i wie, że jeżeli on złamie szyk, no to cały szyk poleci w zasadzie w drzazgi i będzie miejsce, w które łatwo będzie zaatakować. W przypadku szarży konnicy była również specyficzna formacja, którą również Państwu za chwilę zaprezentujemy.
Okej, no to jest jakieś na trzy. Co? No to jest jakieś na trzy.
Pierwszy szereg zapierał swoje piki czy włócznie o ziemię, tak aby w przypadku szarży kawalerii to ten pełen impet uderzył raczej w ziemię przez włócznie, aby tylcem włóczni nie pchnąć czasem swojego kolegi z tyłu, a ci z tyłu zapierali się o ich barki, pomagali im wytrzymać ten impet kawalerii. No i również nastawiali swoje piki przeciwko konnicy.
Porwała mnie i zabrała mnie w niewolę, już się nie wyzwolę, w niewoli zostać. Ma piękność pani wiedzie prym, ona czyni mnie szczęśliwym.
Achtung,
Wolę umrzeć sługą twym. Pani już postanowiła, mi się śni, służyć będę jak służyłem i tak samo czczim jak czciłem, chociaż śmiercią grozi mi miłości szturmującej szczyt. Czekam więc, aż na mnie spłynie łaska twa, której jedynie pragnę dla rozkoszy żyć. O pieśni moja leci, mów Wawrzyńcowi to przesłanie, by nie popadło w błąkanie. Opadnij się.
Spokojnie, duże chmury, mały deszcz.
Mogło się tak zdarzyć, że oddział musiał przejść pod jakimś mostem albo też przez las. Na to również była specjalna komenda. Tragen den Spieß! W ten sposób można było przejść pod niskimi gałęziami drzew, czy też pod, most, pod mostem, a jednocześnie nie, nie uszkodzić kolegi swoją piką. Warto zwrócić też uwagę, że podczas takiego zwrotu do tyłu indywidualnego wszyscy obracają się w tą samą stronę. Nie jest to bez znaczenia, ponieważ inaczej te włócznie nad ich głowie, głowami po prostu poskrzyżowałyby się, no mogłyby się też nawzajem uszkodzić o swoje ostre groty. Nach links, rechts! Przed Państwem są rekonstruktorzy w zasadzie z całej Polski. Spotykamy się nie za często, nie mamy niestety możliwości regul- na regularne treningi. Jednak jak Państwo widzą, ta garść komend, w dodatku nie w naszym języku, jest dość prosta do opanowania i całkiem nieźle, zgrabnie można poruszać się po polu bitwy. Niech żyje król! Jak Państwo widzą, mimo że musztra jest niemiecka, to jak najbardziej mogli być to poddani króla polskiego, który wszelkie okrzyki odnosi- wznosili już w języku ojczystym. Uwaga, przeformowanie. Habak! Dreiweise! Teraz wszyscy ustawią się w trzy szeregu, ażeby wzmocnić yy, kontruderzenie na kawalerię. Kurze Abstand! Zmniejszymy odstępy na takie tylko i wyłącznie na łokieć, ażeby trudniej było się prześlizgnąć pomiędzy nimi. Queren vor! Vorwärts, Marsch! Queren ab! Kehrt links! Na polu walki oczywiście czasem taktyka zobowiązywała do tego, aby poruszać się szybciej.
Links! Gegen den Ritter Niederstandenspieß! Wehren ab! Fünf Tritte vorwärts! Eins! Gegen den Ritter Niederstandenspieß! Wehren ab! Szanowni Państwo, podczas całej bitwy, która mogła trwać w zasadzie cały dzień, pewnie z przerwami na krótki odpoczynek, no podczas walki w szyku również można było się bardzo mocno i bardzo szybko zmęczyć. Mimo że tego uzbrojenia w porównaniu do rycerstwa nie ma tak dużo, to jednak nie siedzi się na końskim grzbiecie, wszystko dźwiga się na własnych nogach. Poproszę w takim razie weteranów, żeby wystąpili.
Piękna jest, sprawia mi ból. Ciężko odchodzić, gdy od mej
Sektion Zwoweise. Breiter Abstand. Erstellen sich. Sposób na zmianę był bardzo prosty. Vorwärts, marsch! Achtung, wechseln! No, coś nie do końca. Halt! Kehrt um! Vorwärts, marsch! Nach links schwenkt! Vorwärts, marsch! Erstellen sich! Achtung, wechseln! Sehr gut. Sektion, halt, zum Schick. Jest pan oficer. Seller, wystąp. Seller, proszę znaleźć dziesięciu ochotników, którzy do nas przyłączą. Nie potrafisz liczyć do dziesięciu?
Zmieścimy się koło trzech, panie kapitanie. Jak to szło? Eee, jeden. O, mamy pierwszego dezertera jeszcze przed zaciągiem. Chodź, przyjacielu. Ty. Chodź, chodź. Oj, chyba nie umie do dziesięciu. Hmm, kogo by tu...
Jak się nie znajdą, to dobrze, więcej żołdu zostanie dla nas.
A, głodne porki. Eee, górą. Dasz radę? Ostrożnie na klejnoty.
Zapraszam, zapraszam, kto jeszcze? A nie, ty jesteś od nas. Leć. Będziemy trzymać za ciebie miejsce. Chodź. Albo, albo górą, jak wolisz. Dobra, dobra, kto jeszcze? Kto jeszcze? Panie, Panie kapitanie, muszę powiedzieć, że odwalił pan kawał świetnej roboty. Ochotnicy wręcz nie zasypali.
No niech będzie. Uwaga, któryś z was mówi po niemiecku, to może was dyskwalifikować. Dobra, czyli wszyscy nie mówią po niemiecku. Naszych komend pewnie też nie zapamiętaliście. I jesteście poddanymi króla polskiego, prawda? Tak? No to wszyscy razem. Niech żyje król! Bardzo dobrze. Zaprzysiężeni, w takim razie zapraszamy do oddziału. Proszę znaleźć sobie miejsce. Wpuśćcie ich w środek, proszę. Ja wiem, chłopacy od razu chcieliby ich poustawiać w pierwszym szeregu, bo to zawsze najniebezpieczniej.
Chociaż oszczerca dworował mnie, nie zapomnij, że mnie za to ja. O twoją dobrą cześć zadbam.
Powiedzmy, że mamy drobne uzupełnienie składu. Nie jest to chyba nawet, no nie, na pewno jest ponad dziesięć procent, no ale nie jest to więcej niż trzydzieści procent naszego składu. Do mniej więcej trzydziestu procent dało radę bez problemu uzupełnić w ten sposób, że całość w zasadzie nie znając zasad wykonywała dokładnie to samo, co pozostałe osoby. Więc trzydzieści procent strat, które zostały szybko uzupełnione po bitwie, mogły być w zasadzie wdrożone od razu z rekruta. Zaraz to Państwu zaprezentujemy. Habakt, wehren ab, vorwärts, marsch!
Znaczy lewy, lewy.
Gert, recht!
Brawo! Drugie prawo!
Oj, będą robione pompki. Gert, recht! Gert, recht! Piękne kółeczko. Gert, links! Nach recht, schwenk!
Halt! Stellen sich, breite Abstand. Vorwärts, Marsch! Szanowni Państwo, dziękujemy ślicznie za ten pokaz, dziękujemy naszym